Ewangelia w Centrum zaprasza na podcast. 18 kwietnia. Nie masz czego się bać, gdy odpowiadasz na Boże powołanie. Masz natomiast wszelkie powody do obaw, kiedy składasz życie w swoje własne ręce. Biblia pełna jest opowieści o ludziach, którzy w jakimś momencie zostali powołani przez Boga do realizacji jakiegoś celu, ale byli zbyt przerażeni, by odpowiedzieć na Jego wezwanie. Mojżesz robił co tylko mógł, by wywinąć się od powrotu do Egiptu, konfrontacji z faraonem oraz od wyprowadzenia z niewoli dzieci Izraela. Z przerażeniem podchodził do Bożego powołania, mimo że Bóg dokonał cudów, by przekonać go o swojej obecności i mocy. Gedeon także spierał się z Bogiem, przekonany, że on z pewnością się pomylił, powołując go na przywódcę, który miałby poprowadzić Izrael do pewnego zwycięstwa nad Midianitami. Bóg musiał też przekonywać Jozuego, że nie musi się bać poprowadzić Izrael przez Jordan do ziemi obiecanej. Naród izraelski buntował się przeciw Bogu i odmówił wejścia do ziemi Kanaan, ponieważ bał się niszczycielskiego ataku ze strony Amorytów. Żołnierze izraelscy bali się wyjść z obozu, gdy wielki wojownik Goliat rzucił im wyzwanie. Piotr bał się przyznać, że jest uczniem Jezusa i wyparł się swojego Pana. Każda chwila strachu czy wyparcia była aktami duchowej irracjonalności. Każda z tych bojaźliwych osób została zaproszona, by wziąć udział w wielkiej historii i dziele o globalnym zasięgu dla Bożego Królestwa. Ten, który ich powoływał, stworzył świat i wszystko podtrzymuje swoją wolą. On ma moc nad wszystkim, co duchowe i fizyczne. Panuje nad każdą sytuacją, miejscem i relacją, w której należy odpowiedzieć na jego wezwanie. Jest niezwykły w swojej mądrości. Obfituje w łaskę i jest nieograniczony w miłości. Zbawia, wyznacza, przemienia i uwalnia. To, co mówi, jest zawsze najlepsze, a to, czego wymaga, zawsze dobre. Kiedy wzywa, idzie z tobą. Swoją łaską daje moc do tego, do czego cię powołuje. Kiedy prowadzi, chroni. Zawsze spełnia to, co obiecał. Nie ma żadnego ryzyka w odpowiedzi na powołanie Króla Królów. Niesamowicie niebezpieczne jest to, jak szybko zapominamy o Bogu i jak szybko potrafimy rozwinąć nasze własne cele i plany.
Przekonujemy siebie samych, że jesteśmy mądrzejsi, silniejsi i sprawiedliwsi niż w rzeczywistości i dlatego wkraczamy na niebezpieczne obszary. Tylko łaska może przypomnieć nam, że wiara w Boga to odpocznienie, a zaufanie do siebie samego to pole minowe. Tylko i wyłącznie łaska daje nam moc, by iść za Bogiem i odpocząć. Dalsze rozważania i zachęta, Księga Izajasza 31:1.